I teraz przejdziemy do utworzenia projektu pasa taśmy na podstawie ustalonych, na podstawie wykonanych rozwinięć. Jeżeli chodzi o te metody rozwijania, to dodam tylko jeszcze, że przy bardziej zaawansowanej geometrii jakieś elementy samochodowe, no to będziemy raczej na pewno korzystać z metody, gdzie musimy wyodrębnić powierzchnię i przeprowadzać rozginanie krok po kroku. Raczej tam nie będzie gięć liniowych, raczej same kołnierze, gdzie często musimy na przykład dorysować jakąś geometrię, zrzutować krawędzie, żeby można było ten łańcuch wybrać. Te dwie metody są fajne i szybkie, jeżeli chodzi o działanie na bryle, gdzie mamy automatyczne wykrywanie. No ale przy cięższych detalach no raczej musimy już zdać się na po prostu ręczne rozginanie detalu krok po kroku. Także najpierw pokażę ustawienia pasa taśmy, jakie tam parametry można ustawić. Pokażę opcję nestingu, jak to wygląda, jak można sobie przeprowadzić nesting na zadanej wielkości pasie taśmy. Później dodamy sobie stemple okrawające, będzie to pokazane, jak to się robi z automatu oraz też jak można dodać stemple na podstawie ograniczeń, które sobie narysujemy. Później przypiszemy wcześniej rozwinięty detal do poszczególnych taktów na taśmie i na końcu, jeżeli chodzi o taśmę, dodamy stemple gnące z użyciem funkcji w projektowaniu taśmy. Bo oczywiście moglibyśmy użyć po prostu CAD-a powierzchniowego VISI, który dosyć mocno też sobie radzi z takimi rzeczami, ponieważ VISI no to jest program do form, gdzie głównie tworzymy, gdzie największym, jeżeli chodzi o problem z punktu widzenia programu, jest utworzenie powierzchni podziału. No tutaj te funkcje dlatego są bardzo dobrze rozwinięte, jeżeli chodzi o tworzenie powierzchni, przycinanie powierzchni, wydłużanie powierzchni. Są dosyć dobrze rozwinięte, żeby właśnie można było sobie bez problemu radzić ze swobodną geometrią do wyciągania tego, do ściągania tej geometrii i do stosowania jakichś stempli, matryc, suwaków i tym podobnych. Tak, i właśnie to będzie ten modelowanie stempla gnącego. Także tak, przejdziemy sobie do okienka Progress, analiza taśmy, pasa. No i w pierwszej kolejności musimy wybrać detal, który chcemy poddać analizie. Wybierzemy detal ten płaski, który został rozwinięty. Sobie zmienię widok od góry. Jeszcze raz to wejdę, bo wyszło mi sobie. Ja wybiorę ten detal. I teraz tak, na tym etapie wybrałem detal. Mogę sobie użyć odbicia lustrzanego, od razu będę miał dwa detale na pasie taśmy. Mogę sobie to w różne sposoby odwracać.
W zależności od tego, jak sobie to zaplanuję. Ja tutaj wykorzystam jeden detal, gdzie będziemy robić lustrzanego odbicia, wskażę punkt początkowy i umieszczę, gdzie to ma się znajdować. I w tym momencie moglibyśmy wybrać jeszcze jeden detal, który chcielibyśmy umieścić na pasie taśmy i też go ustawić. Ale na razie tego nie będziemy robić. Moglibyśmy, jeżeli chcielibyśmy jakiś inny detal robić, to też można teraz w tym momencie go wybrać i dopisać do tej taśmy. I teraz tak, po prawej stronie mamy podstawowe parametry taśmy, materiał, który wcześniej wybraliśmy. Możemy sobie wpisać nazwę tej taśmy, zdefiniować liczbę taktów, które po zatwierdzeniu definicji taśmy będą widoczne. To wiadomo, możemy też później edytować bez problemu. Liczba analizowanych taktów 2 oznacza, że teraz po prostu widzimy dwa takty, dwa detale. Zmienimy sobie szerokość pomiędzy tymi detalami na 70. Nie ma sensu, żeby to było tak dużo. I rozszerzymy sobie trochę nasz pas taśmy. I jeszcze pokażę, jak wygląda VISI Nesting. Moglibyśmy, tak jakby jest taka funkcja, która służy do symulowania układu taśmy. Możemy tak, wskazać sobie dolne krawędzie i że chcemy, żeby te krawędzie były uwiązane z pasem taśmy na dole. Dokładność kąta 10 stopni, czyli po prostu o tyle stopni program będzie szukał najbardziej optymalnego rozwiązania. Ja nie będę tej wartości zmniejszał, żeby zbyt długo to nie trwało. I przepuszczamy sobie obliczanie na podstawie tych parametrów i mamy jakieś sugerowane ustawienie, jak by to wyglądało. Mamy też procentowo odpad, o jaki kąt został obrócony detal i widzimy, że te dolne krawędzie, które wskazaliśmy, są uwiązane z dolną częścią taśmy. Ja nie będę z tego korzystał, po prostu wezmę to tak, jak jest, standardowe ustawienie, ale przy jakiejś optymalizacji, no to często ta funkcja jest pomocna. Teraz tak, miałem zaznaczone dynamiczne taśma pas, więc od razu wygenerowała mi się ta taśma. Ponieważ tak jakby nie mam tu żadnych stempli ani żadnych elementów, no to jest to po prostu blacha jako taśma, bez żadnych wycięć. Jak sobie dodam teraz stemple wewnętrzne i teraz przesymuluję działanie taśmy, no to od razu będę widział, że w poszczególnych kolejnych taktach mam wycięte te elementy. No i na dole tak jakby mam też zaznaczony mój wynikowy detal, co z tego wyjdzie. Później utworzymy sobie stempel okrawający, który z automatu się wpisuje w taśmę.
Na podstawie detalu, który wybraliśmy i na podstawie wielkości taśmy. Ten stempel, tak, cofnę sobie jeszcze taśmę do takiego widoku, żeby to było lepiej widać. O, tak wygląda ten stempel. Ten stempel mogę przesuwać w prawo, lewo, mogę dodawać mu nadatek na górze. Ja sobie przesunę go w tą stronę o 18 i dodam sobie po 10 mm na górze i na dole, żeby ten stempel mi wychodził poza taśmę. To już wiadomo, zależy od konstruktora, kto jak sobie uważa, można dowolnie zrobić. Teraz tak, jakbyśmy chcieli jeszcze utworzyć stempel według nas, możemy sobie narysować takie ograniczenie 2D. Wystarczy, że narysujemy po prostu linię. I wybierzemy teraz tworzenie stempla. Wystarczy, że wskażemy punkt gdzieś w środku. I teraz widzimy, że ten stempel został wyrysowany na podstawie ograniczenia, które narysowaliśmy i na podstawie ograniczenia detalu, który wcześniej przypisaliśmy do naszej taśmy. Jest to dosyć szybkie i dosyć proste, jeżeli chodzi o tworzenie stempli taki, jak tak naprawdę chcemy. Nie musimy rysować bryły. Możemy to po prostu zrobić w ten sposób. Ja na razie ten stempel usunę, bo będę wykorzystywał ten utworzony wcześniej z automatu. Tylko go sobie dotnę i poprzesuwam odpowiednio. Dobra, tak wyglądałby nasz detal w tym momencie, jeżeli nie dodalibyśmy nic więcej, czyli mielibyśmy tak wyciętą blachę, która tutaj odpadłaby już w czwartym takcie. Więc w pierwszej kolejności dotnę sobie po prostu ten dolny stempel, wybieram punkt cięcia i kierunek cięcia Y i teraz jest to cięte płaszczyzną prostopadłą do tego kierunku. Mogę zadać sobie jakąś zakładkę na ten stempel, żeby on nachodził na ten drugi, a ponieważ będę przesuwał ten stempel do innego taktu, no to nie ma z tym problemu i też powinniśmy to zrobić. I teraz przesunę ten stempel prawym, przesuń do i wybieramy do którego taktu. Bądź też mógłbym po prostu złapać ten stempel na drzewku i przesunąć tam, gdzie chcę, żeby on się w tym momencie znalazł.
On się przesunął, tylko mamy wyłączoną dynamiczny taśma pas, więc za każdym razem jak coś zmieniamy, co zmienia nam taśmę, no to musielibyśmy przeregenerować sobie to ręcznie, chyba że mamy zaznaczoną tą opcję, no to cały czas, co nie przesuniemy, no to program wylicza nam od nowa, jak ta taśma będzie wyglądała. Teraz przesunąłem ten stempel i zsumowałem po prostu użyciem polecenia suma, podstawowa operacja boolowska. Teraz jeszcze przesunę sobie te dwa stemple w prawo do drugiego taktu i przeregenerujemy tą taśmę, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. To jest takie tak naprawdę pokazowe tylko, to może nie być do końca poprawnie, wiadomo, ten kołnierz prawdopodobnie trzeba by rozgiąć na jakieś kilka razy. Teraz dodamy sobie jeszcze piloty prowadzące. Wygląda to tak, że definiujemy średnicę i położenie względem układu taśmy i widzimy tak jakby, gdzie ten stempel nam się pojawi. Moglibyśmy też ręcznie wskazać jakiś punkt na naszej taśmie lub też wpisać po prostu koordynaty, jeżeli je znamy. Zmienię sobie cieniowanie na cieniowanie brył, żeby to było widać i zobaczymy, że ten pilot, ten otworek no, zostanie po prostu dalej przesunięty, tak jak przy każdym stemplu. Dobra, teraz zajmiemy się dodaniem, przypisaniem tych poszczególnych rozwiniętych taktów do naszego projektu taśmy. Więc przypisz detale do taktów wybieramy, wskazujemy detal, który chcemy przypisać i pojawia nam się wybór numeru taktu. Wybrałem numer 5, odświeżymy i zobaczymy, jak to wygląda. I po prostu po piątym takcie do wszystkich kolejnych zostało przypisane to dane rozwinięcie, które wybrałem. No i teraz przypiszemy po prostu kolejne takty, kolejne rozwinięcia do kolejnych taktów. Przeregenerujemy jeszcze raz to, żeby zobaczyć, czy wszystko jest prawidłowo. No i widzimy, że no, powiedzmy, że jest tak, jak chcieliśmy to zrobić, że będziemy to w ten sposób wytwarzać. Już tam jeżeli chodzi o metodę gięcia tego, no to podejrzewam, że powinna być troszeczkę inna, ale tu chodzi tylko o pokazanie działania programu.
Jeszcze możemy sobie ten stempel przesunąć, regenerować. Ten stempel prawdopodobnie jest za duży. Tak naprawdę, żeby ciąć to na raz, moglibyśmy go też uciąć i rozdzielić na poszczególne takty. Tak, mamy też obliczaną od razu siłę wykrawania, siłę zginania i siłę kołnierzowania. Jest to brane z tych detali, które wcześniej rozginaliśmy. Te siły są stamtąd podbierane i jeżeli chodzi o siłę wykrawania, no to po obwodzie tych stemplów odkrawających tego detalu jest to wyliczone. Możemy sobie jeszcze dodać, narysować te kroki naprężenia, żeby to było widoczne przy poszczególnych krokach, żeby te siły nam się pokazywały. Jakbyśmy chcieli jakiś zrzut ekranu zrobić, mniej więcej jak to myślimy, żeby to wyglądało, żeby były też te siły widoczne. Teraz dodamy sobie stempel gnący. Więc po prostu wybieram stempel gnący z polecenia taśmy, wybieram ściany, na których chcę utworzyć ten stempel gnący i program z automatu wyciąga mi taką bryłę. Ona nie jest do końca poprawna, więc ja po prostu pokażę, jak ją szybko zedytować. To też będzie polecenie edycja ścian. Jest to najszybsze i najłatwiejsze w zasadzie do polecenie do tego typu edycji. Także ja mam to na kółku szybkiego wyboru, bo cały czas używam, często bardzo używam tej funkcji, więc wyciągnąłem ją sobie. Mogę też jej wyszukać w poleceniu lub też wybrać na górze z modelowania i edycja ścian. Zaznaczam ściany, które chciałbym edytować, tylko tutaj zaznaczyłem niepotrzebnie tą jedną ściankę więcej. Jeszcze raz. Te dwie ścianki zaznaczam, dokąd chciałbym dociągnąć za suwak. Po prostu wybieram punkt, do którego chcę dociągnąć. Z drugiej strony analogicznie wyciągam. To mogę sobie zmienić cieniowanie na krawędziowe, żeby to było bardziej przejrzyste, bardziej widoczne, jeżeli coś nam zasłania. No i okej. Jeszcze tutaj zmodyfikujemy dolną część tego stempla, czyli wyciągniemy trochę tą ścianę i później dodamy promień zaokrąglenia. Myślę, że tak wystarczy. Jeszcze, żeby ten stempel nie był taki ostry, dodamy zaokrąglenie. Tą funkcję też mam wyciągniętą na kółku szybkiego wyboru, no bo jednak jest to funkcja, której się często, często używa, a dosyć fajnie to kółko działa, można sobie tam dużo funkcji przypisywać i jeżeli ktoś pracuje na wizji, no to radzę z tej funkcji korzystać.
No powiedzmy, że tak wygląda nasz stempel. Gnący. Mógłbym jeszcze tutaj tą ścianę ewentualnie dociągnąć, żeby to się oparło, ale też bez problemu to działa. Dobra, teraz utworzę sobie stempel na kołnierzu. Usunę sobie to przetłoczenie, żeby tutaj ułatwić sobie wyodrębnienie geometrii. Narysuję krzywą. Narysuję sobie, przepraszam, nie krzywą, tylko po prostu odcinek narysuję w tym miejscu. I ten odcinek zrzutuję teraz na tą ścianę z nadrukiem. Zaznaczam odcinek, zaznaczam ścianę i w ten sposób mogę bardzo szybko podzielić sobie daną ścianę. Dowolnie tak naprawdę. No i teraz zrobiłem to, żebym miał możliwość wskazania odpowiednich ścian do wyodrębnienia stempla gnącego. Tak to, no to zaznaczyłaby mi się cała ta pomarańczowa ściana. Dobra, tak sobie dodaję stempel gnący. Wiadomo, że on nie jest do końca poprawnie zrobiony. Dlatego teraz z wykorzystaniem edycji ścian oraz przycinania bryły doprowadzę ten stempel do bardziej prawidłowej funkcji, do bardziej prawidłowej formy. Także najpierw sobie wydłużę te ściany poprzez odsunięcie reblend, czyli tak jakby taki offset, no po prostu wyciągnę te ściany troszeczkę więcej, żeby później było łatwo to wszystko podocinać. I teraz te dolne pociągnę sobie jeszcze w kierunku osi Z, tak żeby to dogięcie zostało powiedzmy pokryte przez ten.
Oczywiście mógłbym to wszystko robić bazując na modelowaniu powierzchniowym, ale nie trzeba tego robić. W tym momencie jest to, jeżeli chodzi o ten przykład, łatwiejsze. Ale wiadomo, no mógłbym wyodrębnić te ściany, dorysowywać powierzchnię i tak dalej, przedłużać i domykać do bryły. Tak, jeszcze dotnę ten stempel do jakiejś takiej postaci bardziej normalnej, bardziej foremnej. Więc polecenie cięcie brył. Ponownie wybieram, co chcę dociąć. <clears throat> Mam to wyciągnięte również na szybki pasek. Wybieram punkt, względem którego chcę docinać i kierunek cięcia. Wybiorę kierunek Y i mam teraz to w ten sposób docięte. Jeszcze ten fragment z przodu trzeba dociąć. Podobnie wybieram punkt cięcia, kierunek się zgadza i OK. Mam tą bryłę pociętą. I teraz sobie pousuwam te zbędne fragmenty. Ja tutaj narysuję tylko stempel z góry. Na dole wyglądałoby to analogicznie. Jeszcze pokażę, że tutaj można spróbować uprościć ten stempel, czyli usuń ściany, usuń i napraw tak naprawdę. Mamy troszeczkę tą bryłę bardziej, powiedzmy, poprawną, bardziej uporządkowaną. Dodam sobie jeszcze zaokrąglenie. No stempel na dole no tak naprawdę w analogiczny sposób byśmy mogli wykonać <clears throat> jak ten na górze. Dodam sobie tutaj zaokrąglenie, mogę spróbować wybrać łańcuch, czyli wybieram pierwszą krawędź i ostatnią, z tym, że tutaj po jednym stopniu mi łapie, więc zmienię sobie na 10 stopni. No i widzimy, że teraz wykrywa cały ten łańcuch, dodaję zaokrąglenie i OK. W VISI właśnie głównie bazujemy na tych filtrach wyboru, żeby sobie to ułatwić. Nie musieli, moglibyśmy wszystkie krawędzie oczywiście po kolei wskazywać, no ale skoro mamy różne tego typu polecenia do wykrywania łańcucha lub też jakieś wszystkie krawędzie zewnętrzne, no to lepiej jest korzystać z tego, chociaż może na początku wydawać się to trudne. Tutaj ten stempel, wiadomo, no nie jest dociągnięty do końca, powinien być, ale to jest tylko pokazowo, żeby pokazać, <clears throat> jak wygląda mniej więcej ten proces w dużym uproszczeniu, ten proces, jeżeli chodzi o program VISI. Tak, ten stempel już niestety musielibyśmy narysować ręcznie. Też każdą bryłę możemy po prostu dodać do... Aha, każdą bryłę możemy po prostu dodać do drzewka. Moglibyśmy natomiast też tak jak w przypadku kołnierza jakoś w ten sposób sobie poradzić, że ten stempel po prostu zrobimy na jednej krawędzi i bezpośrednią edycją powyciągamy go sobie w taki sposób, jak nas interesuje. I tutaj ta sama historia tak naprawdę co w poprzednim przykładzie. Cieniowanie krawędziowe, żeby tam ułatwić sobie wskazanie odpowiedniego punktu.